Pan Samochodzik. Janosik. Rozdział 4. Justyna znała obraz, na którym zależało Janosikowi, a nawet wiedziała, gdzie on się znajduje. Mogłem teraz ulec szantażowi i błagać dziewczynę o pomoc lub samemu odszukać malowidło. Gdzie Justyna je widziała? Gdzieś w dworku lub w pracy. Tylko gdzie ona pracowała? Postanowiłem najpierw poszukać ruin zamku w Czorsztynie tu, na miejscu. Obrazy z pokoju pani Tekli były u mnie. Nie przypominałem sobie, by cokolwiek oprócz dziwacznych kostiumów wisiało na ścianach w sypialniach aktorów. Jeśli dzieło Michała Wywiórskiego Gorstkina było w Torbasach, to tylko u Arnolda lub Justyny. Wpierw wygodnie usiadłem w fotelu i zacząłem sobie przypominać zajęcia ze studiów poświęcone polskim pejzażystom. Właśnie jednym z nich był Michał Wywiórski Gorstkin, który żył w latach 1861-1926. Urodził się w Warszawie, malarstwo studiował w Akademii Monachijskiej w latach 1883-1887. Od 1896 roku mieszkając w Berlinie, jednocześnie starał się być aktywnym w polskim i niemieckim życiu artystycznym. Sam malarz mawiał, że najwięcej zawdzięcza Józefowi Brandtowi i Józefowi Wierusz-Kowalskiemu. Największą popularność zyskał w latach 90. XIX wieku, kiedy był zaangażowany do malowania śniegów w przejściu przez Berezynę i partii pejzażowych w bitwie pod Samosierrą. Najbardziej znany jest jednak z pejzaży nadmorskich i wielkopolskich. Ruiny zamku w Czorsztynie to obraz o powierzchni ponad metra kwadratowego, powstały około 1911 roku. Ukazuje on zamek od strony zachodniej, gdzie teraz jest zatoka Jeziora Czorsztyńskiego, jako ruinę na zaśnieżonej górze. Wywiórski Gorstkin był typem malarza utrwalającego na płótnie coś charakterystycznego dla okolicy. Jeden szczegół pejzażu miał oddawać klimat całego otoczenia. Sądząc z barwy światła, chodzi już o czas krótko przed zachodem słońca. Wyjąłem lupę i zacząłem oglądać reprodukcję w albumie. Świerki, faktura śniegu oddane świetnie. Skała wydaje się być ogromna w porównaniu z samymi ruinami. Tym, co zwróciło moją uwagę, były dwa cienie na lewo od ruin, na wierzchołku góry. Jeden przypominał siedzącą, drugi stojącą postać człowieka. Były one nieproporcjonalnie duże w stosunku do murów.
Gdyby wysilić wyobraźnię, można by uznać, że to siedzący harnaś i góral niosący worek. Z czym? Ze złotem. Oryginał obrazu znajduje się w zbiorach Lwowskiej Galerii Sztuki, a ciocia miała dostęp do kopii, ale wykonanej przez samego Wiewiórskiego Gorstkina, która zawierała interesujące Janosika szczegóły. Z trzaskiem zamknąłem album i zbiegłem do holu. Delikatnie zastukałem do drzwi pokoju Arnolda. Porozmawiajmy, poprosiłem poetę. Nie odpowiadał. Zdecydowany na wszystko nacisnąłem klamkę i okazało się, że było otwarte. Mieszkanie Arnolda opanowane zostało przez wszystkie żywioły. Wiatr hulał, poruszając firankami. Na stole pod oknem stała maszyna do pisania, a obok niej leżała szklanka. Wąska stróżka herbaty ściekała z blatu na podłogę. Łóżko nie było zasłane. Lodówka w kącie przeraźliwie buczała. Tapeta w niebieskie i brązowe pasy zwisała, zawijając się w rulony. Arnold siedział w fotelu przed maszyną z niedopałkiem papierosa w ustach i pustym wzrokiem patrzył na podjazd przed dworem. Rozejrzałem się po ścianach. Były puste, ale widoczne były ślady po wiszących tu trzech obrazach, w tym dwóch dużych. Podszedłem do Arnolda i zerknąłem na kartkę papieru wsuniętą w maszynę. Stąpamy w wiek Chrystusowy, dźwigając doświadczenie przykrości. Na głos odczytałem pierwsze dwie i jak dotąd jedyne strofy. Co cię gryzie? Uśmiechał się, kiedy cytowałem jego wiersz, ale gdy zadałem pytanie, zasłonił twarz rękoma i skulił się. Przepraszam. Wystraszony jego reakcją łagodnie położyłem mu dłoń na ramieniu. Możesz mi pomóc? Arnold uspokoił się. Poszukuję pewnego obrazu, z ruinami zamku, szybko mówiłem do Arnolda. Wiesz, gdzie on teraz jest? Arnold zapatrzył się w okno i nie odpowiadał. Proszę, przypomnij sobie, przemawiałem, niestety bezskutecznie. Nie masz najmniejszych szans. Justyna stała oparta o framugę drzwi i przyglądała mi się z uśmiechem. Dlaczego? Zapytałem ją. Zostaw Arnolda i chodź do kuchni, odpowiedziała i odeszła. Słuchaj, nachyliłem się do Arnolda, gdybyś przypomniał sobie, gdzie jest ten obraz, to daj mi znać. Przekonasz się, jaki potrafię być wdzięczny. Pogadamy o zmniejszeniu twojego czynszu. Zachęcałem poetę. Nie odpowiadał, tylko zaczął rytmicznie kiwać się w fotelu.
Cześć. Zawołałem, machając do niego i wychodząc z pokoju. Pomaszerowałem do kuchni, gdzie Justyna doprawiała sałatkę w dużej misie. To dla mnie i dla chłopaków na kolację, wyjaśniła mi, dlaczego przygotowała taką ilość jedzenia. Musimy porozmawiać, wzięła mnie za rękę i wyprowadziła do parku. Zauważyłam, że na poważnie zająłeś się poszukiwaniem tego skarbu i chcesz zająć się tym tajemniczym Janosikiem. Życzę ci powodzenia, ale jeśli nie chcesz mieć we mnie wroga, to odczep się od lokatorów tego dworu. Pani Tekla i pan Arnold są bardzo chorzy. Ciocia przygarnęła tę dwójkę dziwaków, bo oni nie mieli gdzie się podziać. Na co oni chorują? Nie domyślasz się? Chorują ich dusze i umysły. Zostaw ich w spokoju. Arnold zachowywał się w miarę normalnie do czasu, jak nie wspomniałeś czynszu. On na każdy problem reaguje zamknięciem się w sobie. Potrafi tak trwać nawet tydzień, aż wszystko jakoś samo się ułoży. Na ten czas ucieka w świat swoich fantazji. Jeśli dobrze cię zrozumiałam, podejrzewasz, że Miki i Witek w nocy włamali się do pokoju pani Tekli i chcieli zabrać jakiś obraz. Mylisz się i to bardzo. Nie chcę, żebyś obrażał porządnych ludzi, więc ostrzegam ostatni raz, zostaw ich w spokoju. Zrozumiałeś? Co zrobisz, jak nie zlęknę się twoich gróźb? Zostawię cię samego z całym tym bajzlem na głowie, z obrażoną miną pomaszerowała w kierunku dworu. Byłem w rozterce, co powinienem robić? Może należało rzucić to wszystko i poszukać sobie pracy w jakimś muzeum, może w agencji ochroniarskiej? Po co miałem użerać się z tymi dziwnymi ludźmi? Mogłem sprzedać majątek i za te pieniądze kupić mały domek i żyć z pisania powieści kryminalnych. Przez otwarte okna salonu docierały do mnie dźwięki gitary. Słyszałem też śpiew Mikiego. Czy w milczeniu białych, haniebnych flag zejść z barykady? Czy podobnym być do skały i posypując solą ból, jak posąg pychy samotnie stać? Słysząc te słowa zatrzymałem się na chwilę, czekając, aż Miki skończy śpiewać. Gdyby piosenki rzeczywiście mogły odpowiadać na wszystkie ważne pytania. Bez celu szedłem przed siebie, do wsi. Przy jednej z bram stał pan Marceli. Widząc mnie uchylił czapkę. Dobry wieczór. Ukłoniłem się. Pan dziedzic jakiś smutny, zagadnął mnie góral. Mam wrażenie, jakby wszystko sprzysięgło się przeciwko mnie. To dlatego pan w gatkach biega po nocy po parku? Ktoś chciał ukraść obraz z dworu. Tak? Krzaczaste brwi pana Marcelego uniosły się, tworząc dwa wysokie łuki. Co pan powiesz? A który?
A zna pan wszystkie obrazy ze dworu? Niepotrzebnie byłem opryskliwy. Wszystkich nie, ale jeden oddałem dziedziczce. Jaki? Zaciekawiony oparłem się o bramę. Pan wejdzie, staruszek uchylił furtkę, porozumiewawczo mrużąc oko. Musiał jeszcze przegonić psa, który chciał mnie obwąchać, i przekonać żonę, że jestem bardzo ważną osobą, i przyszedł do mnie niosąc butelkę, dwie szklanki, pół bochenka chleba i duże pęto kiełbasy. Czujesz pan? Pan Marceli przesunął kiełbasą przed moim nosem. Zapachniało dymem z wędzarni i czosnkiem. Usiedliśmy na ławce w ogródku. Góral nalał nam do szklanek płynu o siwawej barwie. Zdrowie pana dziedzica. Wzniósł toast. Niech pan przestanie z mówieniem o mnie jako o dziedzicu, prosiłem. Zdrowie, pan Marceli podsunął szklankę w moją stronę. Wypiłem i poczułem w przełyku żywy ogień, ale wiedziałem, że muszę zachować twarz i starałem się tylko lekko skrzywić. Mocne, wyszeptałem przez zaciśnięte z bólu gardło. Pan Marceli ucieszył się i ukroił wielką pajdę chleba, opierając bochenek na piersi. Jednym, szybkim ruchem ręki odłamał mi kawałek kiełbasy. Z wdzięcznością przyjąłem poczęstunek. To jak było z tym obrazem? Zapytałem, rozkoszując się smakiem wędliny. Na drugą nóżkę, pan Marceli szybko nalał nam do szklanek. Pana zdrowie, tym razem ja wygłosiłem toast. Co by dziecko mi na ludzi wyrosło, dodał góral. Znowu poczułem pieczenie i łapczywie sięgnąłem po chleb. Obraz, wydusiłem z siebie, czując, że głowa zaczyna mi ciążyć. Był u mnie duży obrazek zamku. Tego z Czorsztyna. Kiedyś, jak dziedziczka Leokadia go zobaczyła, to się zachwyciła i jak Marcysi dała pieniądze na naukę, to oddałem dobrej pani do dworu ten obraz. Po co mi takie coś, co ja mogę zobaczyć, jak tylko wyjdę kilka kroków za chałupę? A skąd u pana był ten obraz? Zawsze był w chałupie. Taki obrazek u górala? Zwykle to jakieś święte obrazki wieszacie na ściany. Nie tylko, pan Marceli machnął ręką. Panie, ten obraz wisiał tu jeszcze za czasów dziadka. Zostawił go tu jakiś malarz. Michał Wewiórski-Gorstkin. Upewniałem się. A nie wiem, pan Marceli wzruszył ramionami. Podobno spędził u dziadka kilka nocy, namalował obraz, zostawił go i wyjechał. Zaraz po tym jak spotkał tego zbója. Jakiego zbója? Wie pan, że tu w okolicy działał kiedyś Janosik? Tak. Wszyscy przecież oglądali serial w telewizji o Janosiku.
Panie, co ci z telewizji wiedzą o życiu? Tyle, co im jaki minister powie. Góral znowu polał do szklanek. Za Janosika, co miał dość odwagi, żeby tyle rozrabiać, wzniósł toast. Tym razem tylko zamoczyłem usta i natychmiast ugryzłem potężny kęs kiełbasy. Głodzą pana tamte łachudry? Pan Marceli z troską patrzył, jak jem kiełbasę. Nie, to kiełbasa pyszna. Może by mi pan sprzedał trochę? Twarz górala nagle spoważniała, a rumieńce spowodowane wypitym alkoholem stały się czerwieńsze. A co? Wrzasnął. Ja jestem jakiś lichwiarz albo gorsze licho, żeby od gościa brać pieniądze za poczęstunek? Nawet dziedzic nie ma prawa obrażać Marcelego z Torbasów. Nie chciałem pana urazić, zaprzeczałem ze zdumieniem zauważając, że chwilami świat przed moimi oczami jawi się jak za mgłą. Robi pan przepyszne wędliny, to wszystko. Tam we dworze każdy ma gotować sobie sam. Marcysia mówiła, że Justyna karmi tych aktorów ze spalonego teatru. Karmi ich, kiwnąłem głową, ale nieoczekiwanie o mało nie uderzyłem czołem w blat stołu. A dziedzica nie chce? Góral roześmiał się. Musisz pan ich ostro wziąć w obroty i nie litować się nad artystami. Co z tym malarzem i zbójem? Błagalnie złożyłem dłonie, prosząc o informację. Gospodarz ukroił sobie kromkę, złożył ją na pół, w środek wkładając kiełbasę. Wie pan, pan Marceli zaczął opowieść, w górach czasem było tak, że chłopcy jak chcieli łatwo i szybko się dorobić, jakiejś dziewce się przypodobać, życia trochę zrozumieć, to szli zbijać, znaczy, po miastowemu, zbójować. Tu w okolicy też był taki jeden, Kosidło się nazywał. Podobno z wojska uciekł i w górach się ukrywał. Stary już był, jak spotkał tego malarza. Była zima, Kosidło był głodny i ten artysta dał mu jeść, a następnego dnia przyniósł pieczeń i dwa bochny chleba. Ludzie mówili, że ten Kosidło zupełnie oszalał, bo całe życie szukał Janosikowego złota i chyba je znalazł, bo jak dziadek opowiadał, to zbójnik dał malarzowi jakąś złotą monetę i powiedział, co trzeba zrobić, by złoto odnaleźć. Ten malarz wszystko to zapisał z tyłu obrazu. A pana rodzina nie szukała skarbu? A znasz pan takiego górala, który by się wzbogacił i później przez tę chciwość nie został karany? My takie plemię, co ni to bogate, ni biedne nie możemy być. Kto by tam wierzył w te bzdury o złocie? Pamięta pan, co było tam zapisane? Nie. Do dna, panie dziedzicu. Wezwał mnie. Na dziś mam dość, poddałem się. Niech pan powie, gdzie we dworze wisiał ten obraz? Nie wiem, góral pokręcił głową. A czy ktoś interesował się tym obrazem?
Niedawno był tu taki przystojniaczek, widać, że z miasta i po obcemu z Marcysią gadał. Pytał o obraz. Skąd on był i jak wyglądał. O, to tylko Marcysia wie. Dziękuję. Wstałem i powoli ruszył do furtki. Niech pan zaczeka. Góral wbiegł do chałupy i wrócił po chwili z kiełbasą zawiniętą w gazety pod pachą. Pan się zna na tym, co dobre, to niech pan je na zdrowie. I niech pan pamięta, że tych artystów musimy załatwić. Jak panu będzie smutno, to niech pan jutro też do mnie przyjdzie. Dobrze, dobranoc, szybko pożegnałem się. Pomaszerowałem przez wieś do dworu, jedząc po drodze kiełbasę. Przez próg i po schodach szedłem na palcach, ostrożnie stawiając kroki, żeby nie zwracać na siebie uwagi. Jak na złość, kiedy byłem na piętrze, do holu wyszedł Miki. Dzięki, stary. Krzyknął. Tak? Za co? Dla pewniejszego utrzymania równowagi trzymałem się poręczy. Słyszałem, jak rozmawiałeś z tatą Marcysi. Sprytnie nas broniłeś. Tak? Dziwiłem się takiej interpretacji mojej rozmowy. Nie ma sprawy, ale o tym czynszu mówiłem poważnie, pogroziłem mu palcem i trzymając się jedną ręką ściany powędrowałem do swojego apartamentu. Głośno westchnąłem, kiedy zamknąłem za sobą drzwi. Odłożyłem kiełbasę na biurko, zrzuciłem ubranie na łóżko i czym prędzej wszedłem pod prysznic. Odkręciłem kurek z zimną wodą i przeklinałem siebie, że dałem się namówić na picie okowity. Głowę miałem ciężką, momentami wydawało mi się, że świat lekko się chwieje. Nienawidziłem siebie, że nie potrafiłem w odpowiednim momencie odmówić gościnnemu góralowi. Z radością przyjmowałem strugi lodowatej wody, która musiała mnie orzeźwić. Po kilku minutach wyszedłem drżąc z zimna, ale wszystko wokół było tak jak przed ucztą u pana Marcelego. Miałem grzałkę, więc przygotowałem sobie duży kubek zielonej herbaty i przebrałem się. Przeszedłem do biblioteczki i na półkach szukałem interesujących mnie książek. Znalazłem kilka, w których opisywano losy i wyczyny sławnego zbójnika. Czemu zacząłem szukać informacji o Janosiku? Przecież Michał Wywiórski-Gorstkin jakoby spotkał przy zamku jakiegoś zbójnika, ale wtedy Janosik nie żył już od prawie 200 lat. Chciałem jednak poszukać informacji o zbójnickich skrytkach ze skarbami, legend, w których mogły znajdować się jakieś wskazówki.
Góry polskiego i dawniej węgierskiego pogranicza rządziły się swoimi prawami i nic dziwnego, że właśnie tu zbójnictwo miało dobry klimat do rozwoju. Góry i gęste lasy sprzyjały znalezieniu dogodnych kryjówek. Społeczność góralska była dosyć hermetyczna i skutecznie chroniła swoich bohaterów przed obcymi organizującymi pościgi za zbójami. Nieodmiennie władze surowo karały tych, których udało się schwytać. Jeżeli chodzi o dzieje samego Janosika, pewnym jest, że został powieszony w 1713 roku, a wiadomo to z akt sądowych. Ile jednak wtedy miał lat? Długo szukano jego metryki. Najpierw w księgach kościelnych znaleziono informację z 25 stycznia 1688 roku o chrzcie Jerzego Janosika, syna Marcina Janosika i Anny Czesznek. W słowackiej tradycji Janosik nosi właśnie imię Jerzy, a u nas znany jest tylko ze swojego nazwiska. Historycy i dziennikarze poszukiwali dokładnych informacji o Janosiku i badali zapiski w innych kościołach i okazało się, że około 1688 roku chrzczono kilku Jerzych Janosików. Szukano więc tego, który według akt sądowych powinien mieć starszego brata Jana. Znaleziono takiego, ochrzczonego w maju, syna Michała Janosika i Barbary Cingelowej. Ktoś, kto próbowałby znaleźć podobnie dokładne zapiski z tego okresu na ziemiach polskich, natknąłby się na poważne trudności. Nie wynikają one tylko ze zniszczeń wojennych. W tamtym okresie nasi sąsiedzi prowadzili dokładną ewidencję ludności, by w każdej chwili mieć łatwy dostęp do danych o potencjalnych rekrutach. Według sądowych protokołów Janosik w 1703 roku wziął udział w antyhabsburskim powstaniu Kuruców pod wodzą magnata Franciszka Rakoczego. Po opanowaniu Siedmiogrodu i Górnych Węgier Rakoczy wydał patent chłopski gwarantujący biorącym udział w walce zwolnienie z wszelkich powinności na czas powstania. W 1704 roku Rakoczy został przez lud obwołany księciem Siedmiogrodu. To dzięki wsparciu Ludwika XIV, króla Francji, któremu było na rękę to powstanie przeciw austriackiej władzy, została utworzona nowoczesna armia złożona z chłopów węgierskich. Uruchomiono manufaktury pracujące na potrzeby armii. W 1707 roku, po wznowieniu ofensywy przez armię austriacką, Sejm węgierski ogłosił detronizację Habsburgów i proklamował niepodległość Węgier. Wtedy król francuski był zaangażowany w wojnę o sukcesję hiszpańską, więc Rakoczy szukał pomocy u cara Piotra I. Ten podpisał układ, ale nie zdecydował się pomóc sojusznikowi.
W 1711 roku armia austriacka rozgromiła resztki powstańców. Cesarz Józef w porozumieniu pokojowym zobowiązał się przestrzegać węgierskich praw, respektować swobody religijne i zwrócić zagrabione majątki powstańców. Janosik miał wstąpić do armii Kuruców w chwili, kiedy przechodziła reorganizację, lecz czy wtedy świeży rekrut zostałby wysłany do wojskowej szkoły, bo przecież Janosik umiał czytać i podobno dobrze znał rzemiosło wojskowe. Moim zdaniem, już wcześniej, jako kilkunastoletni chłopak, zaciągnął się do powstańców, zwrócił na siebie uwagę jakiegoś szlachcica, który wysłał tego chłopskiego syna na naukę. Po powstaniu Janosik wrócił do rodzinnej wsi i miał zajmować się gospodarstwem, lecz nie wytrzymał długo i zaciągnął się do armii cesarskiej. Otrzymał przydział do zamku w Bytczy, który był więzieniem dla zbójników. Tam od 1710 roku siedział Tomasz Uchorczyk. Według jednych podań, to on namówił Janosika do wybrania nowego sposobu na życie. Przed sądem Uchorczyk zeznał, że dostrzegł w młodym chłopaku chęć do zbójowania i tylko zaproponował mu wspólną wyprawę na Morawy. Uśmiechnąłem się do własnych myśli. Aparat naukowy, ze swoim uporczywym trzymaniem się tylko faktów, potrafił zagmatwać najprostsze sprawy. Czy nie mogło być tak, że Janosik rozczarował się służbą wojskową w cesarskiej armii, z rygorem zamiast podchodów i wycieczek pod linię wroga? Czy Uchorczyk nie dostrzegł w rozżalonym chłopcu szansy na ucieczkę z niewoli? Janosik i Uchorczyk razem wybrali się na Morawy i pierwszym łupem przyszłego harnasia było płótno na koszulę. By zostać zbójnikiem w jakiejś kompanii, kandydat musiał złożyć przysięgę. Janosik ślubował swoim druhom we wrześniu 1711 roku. Wkrótce Uchorczyk postanowił ustatkować się, a przywódcą bandy został Janosik. Jakie miał talenty, że doświadczeni koledzy uznali go za swojego lidera. Zbójnicka banda składała się głównie z chłopów z Moraw, Orawy, Śląska i Żywiecczyzny. W czasie rozprawy w Liptowskim Mikulaszu w dniach 16 i 17 marca 1713 opisano kilka głośniejszych napadów bandy Janosika. Pierwszego dnia oskarżyciel wygłosił swoją mowę, domagając się dla Janosika kary śmierci za napady na drogach publicznych i rzekach oraz mordy. Obrońca wskazywał na fakt, że służba w wojskach powstańczych i cesarskich mogła zdemoralizować młodego Janosika.
Sąd odpytał także Janosika, następnego dnia kierując go na tortury niezadowolony z wyjaśnień oskarżonego. Sędziowie byli bezlitośni i skazali Janosika na powieszenie na haku. Czemu to akurat Janosik stał się taką legendą na Słowacji i w Polsce? Przecież zbójników było wielu i każdy z nich miał na koncie głośne napaści. Z drugiej strony, czytając listę napadów, niezbyt wielu i wcale nie obfitujących w bogate łupy, trudno się oprzeć wrażeniu, że zbój nie mógł w tak krótkim czasie zgromadzić jakiegokolwiek majątku, który ukryłby gdzieś w górach. Przecież lojalność ludzi kupował złotem, skąd pewnie wzięło się to powiedzenie o zabieraniu bogatym i dawaniu biednym. Postanowiłem, że muszę poczytać jeszcze o innych zbójcach, którzy mogli działać w tych okolicach w 1911 roku. Nie mogło być ich w Wiciu, bo kto ukryłby się przed policyjnym aparatem władzy Austro-Węgier? Chyba tylko Szwejk i to w zagmatwanym czasie wojny. Miałem nadzieję, że te poszukiwania będą o wiele prostsze. Szukałem odpowiednich książek na półkach, ale nic nie znalazłem. Wziąłem tom poświęcony historii Podhala w nadziei, że tam znajdę jakąś wzmiankę. Poszedłem z książką do łóżka, zapaliłem lampę i zacząłem czytać. Niestety, szybko zasnąłem. Obudziłem się gwałtownie, kiedy poczułem, że ktoś siedzi na łóżku. Otworzyłem oczy i ujrzałem przed sobą postać ubraną na czarno, w kominiarce zakrywającej twarz. Napastnik trzymał wycelowaną we mnie broń. Nie krzycz i nie rób gwałtownych ruchów, a nic ci się nie stanie, usłyszałem mężczyznę mówiącego po francusku. Janosik. Domyśliłem się. Tak, a ty kim jesteś? Odziedziczyłem ten dwór po mojej cioci. Przeczytałem też twój list w sprawie obrazu i ukryłem go w bezpiecznym miejscu, blefowałem. Może zawrzemy umowę? Jaką? Oferta skierowana do twojej cioci jest wciąż aktualna. Żeby ułatwić ci decyzję, a jednocześnie ukrócić wszelkie dyskusje nad ofertą, podam od razu ostateczną cenę, jaką jestem gotów zapłacić za ten obraz. Mój tajemniczy gość mówił po francusku nie tak jak rodowity Francuz. W głosie tego mężczyzny wyczuwałem pewność siebie i gruntowne wykształcenie. Starannie dobierał słowa, artykułował je bardzo wyraźnie. W tym jak siedział na wprost mnie oparty o jeden ze słupów podtrzymujących baldachim, z jedną nogą na łóżku i drugą na podłodze, widać było nonszalancję. Broń trzymał pewnie, przy sobie, nie wyciągając lufy wprost pod mój nos. Skąd pewność, że wskazówki na obrazie będą prawdziwe i zaprowadzą cię do skrytki? Czy jest w niej rzeczywiście taka fortuna? To pierwsze wynika z wiedzy, a to drugie z zamiłowania do ryzyka. Więc jak? Na razie pytam z czystej ciekawości, ile?
500 000 euro. Za tę kwotę mógłbym kupić ten dwór i całą wieś. Być może, ale obrazu nie. Szkoda, Janosik był autentycznie zasmucony. Czy teraz mnie zastrzelisz? Po co? Generalnie brzydzę się przemocą. I dlatego przychodzisz do mnie z pistoletem w dłoni? Zauważyłem, że potrafisz być niebezpieczny i sprawny, więc chciałem zdobyć pewną przewagę nad tobą. Powiesz mi, czemu przybrałeś taki przydomek? Z czasem się dowiesz. Jeszcze się odezwę do ciebie. Bonne nuit. Janosik nacisnął spust. Odruchowo rzuciłem się w bok. Gdyby to była kula, nie miałbym najmniejszych szans uciec przed nią. To był jednak pistolet gazowy. Po cichym paf. Wokół mnie rozprzestrzeniła się chmura gazu usypiającego. Wstrzymywałem oddech i zasłaniając oczy uciekałem w stronę okna. Janosik pobiegł za mną. Bałem się, że chce mnie zaatakować, więc na oślep padłem pod jego nogi, mając nadzieję, iż tak zatrzymam impet jego uderzenia. Czułem, jak gaz zaczyna na mnie działać. Janosik wykorzystał mnie jak podnóżek, odbił się i wyskoczył przez otwarte okno. Usłyszałem tylko, jak ląduje na dworze na jakimś krzaku. Pobiegłem do łazienki, pod prysznic. Wszedłem do kabiny i puściłem mocny strumień wodny na twarz. Po chwili usłyszałem, że ktoś wchodzi do środka. Co tu się dzieje? Rozległ się krzyk Justyny. Co tu tak śmierdzi? Wyjdź, nie wdychaj tego świństwa. Radziłem jej. Była uparta i stanęła koło mnie, za ruchomą ścianką kabiny. Miki opowiadał mi, jak broniłeś chłopaków i Marcysi, przemawiała. Może nie jesteś takim wrednym typem, jak sądziłam. Chyba jesteś pijany, skoro nie wiesz, co robisz i rozpylasz jakieś świństwo w sypialni. Tu był Janosik. Gwałtownie jej przerwałem. Chciał dać za ten obraz 500 000 euro, a to, co czujesz, to gaz usypiający. Naprawdę? Justyna nie wytrzymała i zajrzała do kabiny.